W kulturach, które formowały się na chrześcijańskim fundamencie, opętanie postrzegane jest wyłącznie jako zjawisko negatywne i rozumiane jako przejęcie ciała i umysłu nieszczęsnej ofiary przez demona. Jednak w szamanizmie czy kultach ekstatycznych stany opętania mogą mieć charakter zarówno negatywny, jak i pozytywny. Nie są i nigdy nie były to jednak stany dostępne każdemu, dlatego do kontaktów z istotami nadnaturalnymi, zarówno w odległej prehistorii, jak i w czasach współczesnych, podchodzono z dużą ostrożnością graniczącą z lękiem. Wystarczy przywołać słowa mistrza grozy Stephena Kinga, który w powieści Ręka Mistrza przestrzega. Na cienie trzeba uważać, bo inaczej mogą im wyrosnąć zęby. Naprawdę mogą. A kiedy chcesz zapalić światło, żeby je odpędzić, nagle okazuje się, że nie ma prądu. Homo secretus. Inna historia ludzkości. Autorem kolejnego scenariusza stanowiącego próbę wyjaśnienia przyczyn dominacji naszego gatunku jest Patrick McNamara, którego poglądy na temat neandertalskiej kultury zarysowaliśmy w drugiej części podcastu Tajemnice wymarłych ludzi. McNamara jest neuronaukowcem, a jego głównymi obszarami zainteresowań są wspólne sny, koszmary i doświadczenie religijne. Wspólny sen to niezwykły fenomen. Dwie lub więcej osób śni ten sam sen, a każda z nich odgrywa w nim swoją rolę. Jeśli jesteś 30-letnią kobietą i śnisz o tym, że 12-letni chłopiec oprowadza cię po labiryncie pokrytym dziwnymi freskami, to niewykluczone, że jakiś dwunastolatek w tym samym czasie w innym miejscu na świecie śni o tym, jak oprowadza 30-letnią kobietę po tym samym labiryncie. W realnym świecie rozpoznalibyście się bez najmniejszych problemów. Jeśli chodzi o koszmary, to McNamara zajmuje się tymi najcięższymi gatunkowo. Nie chodzi więc o umykanie w stronę przepaści przed rozpędzonym walcem, lecz koszmary, w których pojawiają się istoty demoniczne. Sny te są tak intensywne, że osoby, które ich doświadczają, nie mogą normalnie funkcjonować.
Doświadczenie religijne to problem dużo szerszy. Przedstawicieli neuronauk zajmujących się tym tematem nazywa się często neuroteologami. Celem ich badań, jak sami lubią powtarzać, jest poszukiwanie odpowiedzi na pytanie, czy to Bóg stworzył człowieka, czy raczej człowiek Boga. Oczywiście w praktyce wygląda to trochę inaczej. Wysiłki neuroteologów ukierunkowane są na identyfikowanie obszarów mózgu związanych z przeżyciami religijnymi. Gdyby poprzez pobudzenie odpowiednich ośrodków można było wywoływać u człowieka stany głębokiego przeżycia religijnego, oznaczałoby to ich zdaniem, że idea Boga jest produktem naszego mózgu. McNamara uważa, że ludzkości nie można zrozumieć w oderwaniu od religii. Trudno się z takim poglądem nie zgodzić. Dodaje jednak, że religii nie można zrozumieć w oderwaniu od opętania. McNamara definiuje opętanie jako przejęcie przez czynnik nadnaturalny tożsamości i poczucia sprawczości osoby opętanej. Przyznaje przy tym oczywiście, że jako naukowiec nie może traktować nadnaturalnego czynnika sprawczego jako siłę nadprzyrodzoną, którą najczęściej utożsamiamy z demonem. Kim lub czym zatem jest ów czynnik? Z perspektywy religioznawstwa kognitywnego jest to wytwór umysłu. Istota nie będąca człowiekiem, posiadająca potężne moce, własne intencje oraz jedną bardzo istotną cechę. Jest w minimalnym stopniu kontrintuicyjna, czyli w minimalnym stopniu sprzeczna z naszą intuicyjną wiedzą na temat tego, co jest możliwe, a co nie. Wiemy na przykład, że zwierzęta nie mówią. Kiedy więc w naszym umyśle pojawia się wyobrażenie mówiącego niedźwiedzia, to wyobrażenie takie będzie miało charakter kontrintuicyjny. Dzięki minimalnej kontrintuicyjności czynnik nadnaturalny, demon, bóstwo, duch przodka, duch zwierzęcia itd. wyróżnia się na tle zwykłych wyobrażeń, przykuwa naszą uwagę, rozbudza ciekawość, staje się łatwy do zapamiętania i opisania innym ludziom, a przekazywanie informacji o nim jest istotnym mechanizmem rozprzestrzeniania się wierzeń.
Gdyby niezwykłe możliwości czynnika nadnaturalnego całkowicie zaprzeczały naszym intuicyjnym założeniom odnośnie do tego, co możliwe, a co nie, wówczas nasz umysł musiałby ponieść ogromny wysiłek w podtrzymywanie takiego wyobrażenia i nie bylibyśmy w stanie zapamiętać jego charakterystycznych cech, tym bardziej opowiedzieć o nich innym. Opętanie w zasadniczy sposób zmienia zdolności percepcyjne oraz możliwości przetwarzania informacji osoby opętanej. McNamara jest przekonany, że wiele relacji dotyczących przypadków opętania jest na tyle wiarygodnych i dobrze udokumentowanych, że nie ma powodu poddawać ich w wątpliwość. Przywołuje je w swojej książce Spirit Possession and Exorcism: History, Psychology and Neurobiology. Z relacji tych wynika, że osoby opętane przejawiają m.in. takie nadzwyczajne zdolności jak czytanie w myślach, przewidywanie przyszłości czy mówienie językami, przy czym chodzi tu o prowadzenie rozmowy w języku, którego opętana osoba z pewnością znać nie mogła. Zdaniem McNamary nie powinniśmy podważać tego typu relacji, skoro nie poznaliśmy jeszcze wszystkich możliwości naszego mózgu i zachodzących w nim procesów. Opętanie jest więc doświadczeniem, w którym nadnaturalny czynnik sprawczy, czyli wyobrażenie zrodzone w umyśle, przejmuje kontrolę nad poczuciem tożsamości i wolą osoby opętanej. Czasami z taką sytuacją mamy do czynienia podczas wspomnianych wcześniej, szczególnie koszmarnych snów, w których pojawia się demon. Skąd jednak biorą się w naszym umyśle takie wyobrażenia? Większość psychologów powiedziałaby, że demon jest symbolem czy metaforą jakiegoś ukrytego, emocjonalnego zagrożenia, które zaburza poczucie własnej odrębności. Źródłem owego poczucia zagrożenia jest emocjonalna trauma lub emocjonalna burza, czyli wewnętrzna walka z intensywnością uczuć lub emocji. Demon jawi się jako personifikacja tego zagrożenia. Dla McNamary takie wyjaśnienie nie jest jednak do końca satysfakcjonujące. Po pierwsze, nie u wszystkich osób doświadczających koszmarów występuje jakaś trauma będąca źródłem poczucia zagrożenia własnej integralności. Demon nie może być więc zredukowany jedynie do emocjonalnej burzy w przypadku wszystkich osób doświadczających koszmarów. Po drugie, nawet w przypadkach, w których występuje historia emocjonalnej traumy, poczucie własnego ja nie zawsze jest zagrożone czy osłabione. Po trzecie wreszcie, nawet jeśli występuje emocjonalna trauma, dlaczego symbolem zagrożenia staje się akurat demon, a nie coś innego? Dlaczego nie walec czy dzikie zwierzę? Śniący niewiele wie o demonie, jest jednak absolutnie przekonany, że ten chce go skrzywdzić i że ta krzywda nie odnosi się jedynie do ciała.
Zwierzę może skrzywdzić ciało. Ataki zwierząt w snach rzadko jednak powodują, że zmienia się on w straszny koszmar wywołujący ciężkie stany. Przerażający koszmar powstaje wtedy, kiedy we śnie pojawia się demon próbujący przejąć kontrolę nad śniącym. Koszmary z demonem w roli głównej zazwyczaj sprawiają, że doświadczające je osoby mają problemy z normalnym funkcjonowaniem. Tym trudniej wyobrazić sobie fizyczne i psychiczne męki ludzi ogarniętych stanem demonicznego opętania. Być może demon jest częścią naszej osobowości, chcącą zapanować nad resztą osobowości. Istnienie tzw. podosobowości nie jest niczym niezwykłym. Ich źródłem są przyjmowane przez nas role życiowe, np. rola szefa, męża czy ojca, wyobrażone wizerunki, czyli utożsamianie się z jakąś osobą lub grupą, wewnętrzne konflikty, np. katolik i drobny krętacz jednocześnie, i wiele innych źródeł zakorzenionych w nieświadomości. Podosobowości mogą toczyć ze sobą walkę, a czasami któraś z nich nabiera zdolności do funkcjonowania jako odrębna osoba. W skrajnym przypadku dochodzi do sprzecznych zachowań, jakby psychika była rządzona przez dwa lub kilka ośrodków. Być może więc demon jest właśnie jedną z takich podosobowości, reprezentującą nasze mroczne i plugawe emocje, która próbuje przejąć kontrolę nad innymi podosobowościami. Ta koncepcja wydaje się McNamarze najbliższa. Przyznaję jednak, że pomimo tego, iż współczesna nauka potrafi wskazać prawdopodobne źródła istnienia obcych bytów w ciele, umyśle opętanej osoby, o tyle samo doświadczenie opętania w dużej mierze nadal pozostaje niejasne. Nie wiemy także, dlaczego u osób, u których wykluczono zaburzenia umysłowe, pojawiają się stany opętania. Oczywiście cały czas rozpatrujemy ten problem z perspektywy psychologicznej i neurobiologicznej. Egzorcyści mają na ten temat wyrobione zdanie. W naszej kulturze opętanie kojarzy się z opętaniem demonicznym, które lekarze klasyfikują jako jednostkę chorobową. Stany opętania znane są praktycznie wszystkim kulturom, przy czym nie zawsze oznaczają przejęcie kontroli przez demona. Stosowanie terminu nadnaturalny czynnik sprawczy jest dość uciążliwe, dlatego zastąpmy go dużo bardziej swojskim określeniem istota duchowa, pamiętając oczywiście, że zdaniem neuroteologów chodzi o wytwór naszego umysłu.
Istotą taką nie musi być koniecznie demon, ale na przykład bogowie, duch przodka, zwierzęcia, góry itd. W swojej książce McNamara nie tylko podkreśla, że opętanie demoniczne nie jest jedynym typem opętania, ale podziela także pogląd, że może być ono doświadczeniem zarówno negatywnym, jak i pozytywnym. Kiedy jest pozytywne, umysł i osobowość opętanego zostają przetransformowane w taki sposób, że osoba ta wydaje się działać bardziej swobodnie i skutecznie. Jako przykład opętania pozytywnego McNamara wskazuje świętego Pawła, który w liście do Galatian pisał: Już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. We wszystkich przypadkach pozytywnego opętania nowa osobowość pozostawia za sobą starą, niższą jaźń i zaczyna żyć poprzez nową, przekształconą jaźń połączoną z boską świadomością. Stała więź z boską świadomością wydaje się zwiększać zdolności percepcyjne i inteligencję oraz może wytworzyć pewne bardzo pożądane cechy, takie jak odczuwanie wdzięczności i radości, szlachetność, współczucie dla innych, nieustraszoność, jasny zmysł strategiczny i wiele innych. Oczywiste jest, że każda taka cecha musi być uważana za bardzo pożądaną. Negatywna forma opętania była i jest doświadczeniem zupełnie innego rodzaju. Chociaż i w tym przypadku zdolności percepcyjne i przetwarzania informacji osoby opętanej są często zwiększone, jednak tym razem nie na stałe. Negatywne opętanie jest obecnie znane w wielu kulturach jako opętanie demoniczne, chociaż może być wywołane przejęciem kontroli nad opętanym przez dowolny rodzaj istoty duchowej. Wprawdzie osoba doświadczająca demonicznego opętania często może wykazywać niezwykłe zdolności poznawcze, takie jak czytanie w myślach innych, przewidywanie przyszłych wydarzeń lub znajomość języków obcych, to jednak ten typ opętania budzi i zawsze budził lęk. Zdaniem McNamary stan ten musi być zaliczany do najbardziej nieszczęsnych i niebezpiecznych form cierpienia, jakich doświadcza człowiek. Jest tak niebezpieczny, że większość kultur opracowała specjalne rytuały mające na celu pozbycie się demona.
Zarówno w pozytywnych, jak i negatywnych formach opętania indywidualna tożsamość czy jaźń staje twarzą w twarz z nadnaturalną istotą. Ta konfrontacja jest doświadczana jako niesamowita, przerażająca i ostateczna. Jest to niebezpieczne doświadczenie graniczne, w którym jedna istota, istota ludzka, zmienia się w inną istotę, nieludzką. Jest to doświadczenie, podczas którego jaźń ulega przeobrażeniu, na dobre lub na złe. W tej konfrontacji dochodzi również do wymiany mocy. Jeśli człowiek traci wszelką kontrolę nad doświadczeniem, staje się zabawką obcej istoty. Może jedynie obserwować, jak obca istota działa poprzez niego, a działa najczęściej z okrutną przemocą. Jeśli natomiast człowiek wygrywa bitwę o kontrolę nad napływem nadprzyrodzonych mocy, staje się nimi przepełniony. Owe niezwykłe fizyczne i psychiczne moce, które może odtąd wykorzystywać, a nie być przez nie wykorzystywanym, sprawiają, że w innych ludziach budzi zachwyt i szacunek. Opętanie przez ducha było zatem doświadczeniem, które mogło zapewnić prestiż i władzę. Rozumiano jednak, że jest ryzykowne, a wręcz śmiertelnie niebezpieczne i nie wolno wchodzić w ten stan lekkomyślnie. Ponieważ opętanie przez ducha było źródłem mocy, w odległej przeszłości świat duchowy zaczął być postrzegany jako królestwo przerażających, potężnych sił, z którymi należy postępować z najwyższą ostrożnością i powagą. Ten strach przed mocą świata duchów był zdaniem McNamary jednym z głównych źródeł rytuałów i obrzędów ofiarnych, mających na celu zjednanie sobie przychylności duchowych bytów. Tak więc opętanie należy uznać za zjawisko, które leży u podstaw doświadczenia religijnego. Początki eksperymentowania ze stanami opętania McNamara umiejscawia w paleolicie środkowym, który przypada na okres od 300 tysięcy do 40 tysięcy lat temu. Zrozumienie kulturowego i religijnego znaczenia opętania przez ducha wymaga rozłożenia tego zjawiska na części składowe. Możemy wówczas zobaczyć, w jaki sposób części te współpracują ze sobą, aby wytworzyć bardzo potężne zdolności umysłowe. Do opętania dochodzi wówczas, kiedy w jednej osobie istnieją dwie tożsamości. Tożsamość pierwsza to osoba doświadczająca stanu opętania, tożsamość druga to opętująca istota duchowa. Tożsamość pierwsza musi być wystarczająco silna, aby przetrwać doświadczenie opętania w nienaruszonym stanie, a nawet wzbogacona, a jednocześnie wystarczająco elastyczna, aby umożliwić opętanie. Osoba poddająca się stanowi opętania musi posiadać wysoko rozwiniętą zdolność tworzenia wyobrażeń.
Jeśli osobą tą był szaman, musiał potrafić wyobrazić sobie, jak to jest postrzegać, myśleć, czuć i zachowywać się jak zwierzę lub jakaś istota duchowa dokonująca opętania. Aby przyjąć perspektywę innego czynnika mentalnego, musiał w pewnym stopniu posiadać zdolność do wczuwania się i przyjmowania perspektywy tego czynnika. Konieczne są w tym wypadku niezwykle złożone operacje wnioskowania. Z pewnością wiąże się to z posiadaniem rozwiniętej teorii umysłu. Teoria umysłu to zdolność konstruowania mentalnego modelu tego, co ktoś inny myśli, czuje i planuje. Jest to niezbędna zdolność umysłowa drapieżnika lub osoby konkurującej z innymi osobami. Tak więc szaman przygotowujący się do rytualnego opętania musiał najpierw odłożyć na bok swoje ja, stłumić własne impulsy, pragnienia, lęki i plany, a następnie aktywować swoje zdolności tworzenia wyobrażeń i teorię umysłu, aby zbudować model umysłu istoty opętującej. Gdy model ten był już w pełni urzeczywistniony, szaman musiał zezwolić na opętanie, czyli musiał pozwolić nowemu umysłowemu czynnikowi sprawczemu na pewną kontrolę nad własnymi zdolnościami behawioralnymi i umysłowymi. Musimy założyć, że doświadczenia opętania obejmowały również formy mentalizowania drugiego i trzeciego rzędu. Oznacza to, że szaman wyobrażał sobie, co myśli o wyobrażonej przez niego istocie jakaś istota trzecia. Jeśli szaman wchodził w stan opętania na przykład przez niedźwiedzia, czyli władcę zwierząt, wyobrażał sobie, jak wzywa jako niedźwiedź inne zwierzęta i obiecuje im różne nagrody za poświęcenie się ludzkim myśliwym. Myślał także o tym, co one myślą o nim jako niedźwiedziu i jak reagują na jego obietnice. Oczywiście cała ta mentalizacja odbywała się w umyśle samego szamana. Uzyskanie kontroli nad tymi potężnymi i złożonymi procesami umysłowymi było zdaniem McNamary ogromnym osiągnięciem kulturowym, ponieważ umożliwiło rozwinięcie zdolności symulacji umysłowej wyższego rzędu. Empatia i teoria umysłu prawdopodobnie ewoluowały w odpowiedzi na społeczne wymagania.
Posiadając teorię umysłu, można było nauczyć się przewidywać, co w przyszłości zrobią konkurenci lub zwierzęta. Możliwe stało się zatem planowanie. Ta zdolność przewidywania przyszłych wydarzeń pomogła nam uciec od ograniczeń teraźniejszości i pozwoliła rozkwitnąć wyobraźni. Teoria umysłu może jednak nie wystarczać do rozwinięcia empatii, czyli zdolności współodczuwania stanów psychicznych innych osób i przyjęcia ich sposobu myślenia. Z kolei zdolność do empatii jest niezbędna, jednak niewystarczająca, by doświadczyć opętania przez ducha. Nie prowadzi ona bowiem do stłumienia własnej tożsamości. Empatia jest na przykład cierpieniem wraz z inną cierpiącą osobą, podczas gdy opętanie jest przyjęciem stanów psychicznych innej istoty z jednoczesnym stłumieniem własnego stanu psychicznego. Empatia jest współodczuwaniem emocji przez przynajmniej dwa umysły. Wynikiem wczesnych form opętania duchowego był jeden wzbogacony umysł. Opętanie przez ducha wymaga przezwyciężenia własnego ego. Ta zdolność do hamowania impulsów jaźni oznaczała, że możliwe stały się nowe formy altruizmu, empatii i współpracy społecznej. McNamara uważa, że doświadczenie opętania było impulsem, który pchnął ludzkość na zupełnie nowe tory rozwoju, zarówno w wymiarze religijnym, jak i społecznym. Rozmyślania ludzi na temat jaźni, czyli rdzenia konstrukcji psychicznej człowieka, zaczęły przebiegać wzdłuż trwałych linii refleksyjnych. W miarę rozwoju tradycji szamańskich każdy szaman przekazywał swoim uczniom koncepcję duszy, umysłu, osobowości, powołania, ról społecznych, obowiązków czy źródeł mocy. Jeśli szaman potrafił leczyć, widzieć przyszłość, kontrolować zachowanie zwierząt i przewodzić innym członkom grupy, to jego jaźń musiała być naprawdę wyjątkowa. Był to, jak powiedzielibyśmy dzisiaj, niezwykle silny konstrukt kulturowy. Szamani, którzy posiedli zdolność kontrolowania opętania, stali się więc twórcami pierwszych tradycji religijnych, przekazując nie tylko wiedzę o praktykach rytualnych, ale także cały zasób wiedzy o świecie materialnym i duchowym. Rodzi się oczywiście pytanie, w jaki sposób szaman był w stanie przekonać do swojego obrazu świata pozostałych członków grupy. Z całą pewnością nie mógł zapewnić sobie swojej pozycji siłą. Musimy więc założyć, że przypisywane mu nadzwyczajne zdolności okazywały się skuteczne na tyle często, że dana społeczność uznawała jego rolę jako niezwykle korzystną dla całej grupy.
Nie mówimy tu o dzisiejszych społeczeństwach, które współcześni szamani od inżynierii społecznej potrafią zmanipulować w ciągu jednego dnia i sprawić, że uwierzą we wszystko, w co mają uwierzyć. Mówimy o prehistorycznych grupach, które każdego dnia walczyły o przetrwanie. Działania szamana często więc zdecydowały o życiu lub śmierci jej członków. Ci zaś nie byli głupcami. Nikt nie godziłby się na utrzymywanie darmozjada, który nie potrafi uleczyć z choroby lub trafnie wskazać zasobnych łowisk, a jedynie chełpi się posiadaniem kontroli nad potężnymi siłami. Moc szamana była więc nieustannie weryfikowana. Podsumujmy pierwszą część scenariusza kreślonego przez McNamarę. Jego zdaniem prehistoryczni łowcy próbujący upolować jakąś zwierzynę starali się naśladować zachowanie i sposób myślenia drapieżnika, którego ofiarą zwierzyna ta najczęściej padała. Naśladowanie to przybierało czasami tak intensywną formę, że łowca myślał i zachowywał się jak drapieżnik. Stłumieniu ulegał jego własny umysł, natomiast kontrolę nad jego zachowaniem i myślami przejmował umysł drapieżnika. W taki sposób pojawiły się wczesne formy opętania. Z czasem ludzie zaczęli świadomie wprowadzać się w taki stan, rozwijając techniki kontroli nad przebiegiem tego doświadczenia. Na początku moce czerpano od zwierząt, potem od przodków, a jeszcze później od bogów. Jeśli człowiek potrafił zapanować nad siłami opętujących go istot duchowych, osiągał stan pozytywnego opętania. Dysponował odtąd mocami, które budziły podziw, szacunek i lęk całej społeczności. Skoro posiadł moce, których źródłem były istoty duchowe, świat duchowy zaczęto postrzegać jako królestwo potężnych sił, o których przychylność należy zabiegać. Tak narodziły się rytuały ofiarne, stanowiące fundament każdej religii. Doświadczenia szamanów jako łączników pomiędzy światem ludzi a światem istot duchowych miały jednak także pozareligijne następstwa. Opętanie wymaga odsunięcia na bok własnego ego i otwarcia się na inną istotę.
Opanowanie tej zdolności zaowocowało nowymi relacjami emocjonalnymi opartymi na empatii, altruizmie, zaufaniu czy szacunku wobec innych członków grupy. Tego typu relacje, bez wątpienia jak najbardziej pożądane w każdej społeczności, pozwoliły na rozwinięcie zupełnie nowych form współpracy społecznej, które nadały naszej ewolucji kulturowej zupełnie nowy wymiar. Scenariusz nakreślony przez McNamarę może wydawać się kontrowersyjny, jednak jeszcze bardziej szokujące jest jego przekonanie, że gatunkiem, który jako pierwszy opanował zdolność kontroli stanu opętania, wcale nie był Homo sapiens. O tym opowiemy jednak w kolejnym podcaście. Nowe odcinki naszego podcastu znajdziesz w każdy czwartek na YouTubie oraz Spotify i innych platformach podcastowych. Homo secretus. Do usłyszenia.